Co, wchodzimy? Wchodzimy.
Chodzimy. Że tam jest ciemno.
Zapraszamy.
To gdzie jedziemy dziś?
Bądź gotowy dziś do drogi. Ojejku.
O, ciemno.
Uh.
Wow. To taki zdrowy dach. Coś tu rozpada ten budynek.
Ale obstawiam, że chyba nie przejdziemy przez całość.
Ale widać, że stary jest ten dwór.
Bardzo stary. Już długo, długo pewnie jest nieczynny. Mamy schodki na górę.
Ile było?
Tu jest pusto. Poczekaj, poczekaj, nie wchodź tutaj.
Miej na uwadze, że prawie wszystkie dachy na dole były zapadnięte.
No dlatego właśnie mówię, żebyś nie wchodziła. Dobra, tu nie będziemy chodzić, idziemy na dół.
No, to coś.
Jest ryzyko, że można spaść na dół. Uf, uf.
A, ale czekaj, ja tam chyba zerkałem, czy nie?
Tam jest wyjście. Aha, tam jest.
Tak, no nie, tutaj byłem przed chwilą.
Aha.
Musimy zobaczyć tylko. Tędy weszliśmy. Mm-hmm. Tutaj mamy drzwi. A to będzie... Aha, dobra, to jest zamurowane w ogóle. Ale jest tutaj klimat.
To my mamy.
Poczekaj, czy my... Czy my przejdziemy tam dalej, jak wejdziemy tutaj tędy?
No. Pięknie. To może jest po prostu tył tego dworca, nie? To jest. Mm.
Ale tu jest ciemno. Dobra, tutaj przejścia brak. Tutaj jeszcze mamy pomieszczenie. Aha, i tutaj też jest koniec. Nie. Nie wiemy, jaka jest historia tego miejsca. Jak długo jest już to nieczynne. No ale jak widać, to pewnie już sporo czasu minęło. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Do dalszej części chyba nie będziemy w stanie wejść. Wszystko pomurowane. No ale cóż. Bywa i tak.
Ale tutaj jest fajnie, nie?
Jest fajnie. No szkoda, że nie możemy wejść do dalszej tej części tam.
Jakiej też.
No tam, bo to się ciągnie aż tam, tylko to jest pomurowane wszystko.
No. Bo zobacz, jak wygląda dach. Tu już stoimy na części dachu, wiesz o tym?
Ale mega wygląda ten zwisająca farba, nie?
No to mi się bardzo podoba.
Ale zobacz, cały sufit jest taki.
No.
Tam ciągnie się aż do tej jarzeniówki. Widzisz to?
Już w paru miejscach też coś takiego było. Przeważnie w takich pałacach jakichś starych. Dobra, może wyjdziemy sobie na zewnątrz jeszcze.
Pokazać go z zewnątrz, nie? O kurde. No, on się tam ciągnie.
Widzisz, on się ciągnie aż tam, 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 ale to wszystko pomurowane.
O.
Tam z drugiej strony też nie ma co iść, bo kamery jak kamera, ale tam jest cała stróżówka, sokiści i w ogóle, także no nie będziemy się tam jakoś za specjalnie wychylać.
Kamery.
Może i z drugiej strony jest gdzieś jakieś wejście, ale jak tam wejdziemy, to po prostu już będą nas widzieć, a po co ma tutaj ktoś do nas przychodzić? No zobacz, jest to spore. Widzisz?
Aha, i, i my do, dokąd wyszliśmy?
Tak, myśmy byli gdzieś chyba w tamtej części, tak blisko, a tam już później wszystko jest pomurowane.
A.
No szkoda, ale przynajmniej tyle się udało wejść.
No też nie ma co nadużywać tu gościnności, prawda?
No też. <clears throat>
Jedno jest pewne, że ten dworzec jest stary jak świat.
Bardzo stary. Bardzo fajne miejsce. Tutaj mamy ścieżkę. Tutaj mały lasek.
I grzyb.
Mamy grzyby. <laughs>
Ej, tam następny.
Ale kto by zbierał grzyby w takim miejscu?
Ten rowerzysta, co tu jechał.
No pewnie tak. Co, uciekamy? Jedziemy dalej.
Jedziemy.
Dziękujemy za oglądanie. Pozdrawiamy serdecznie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.
Trzymajcie się ciepło, cześć.